Czerwca na 6 czerwca, piątek 2025 rok. Piotr pasterzem Kościoła. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom, spożył z nimi po śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej niżeli ci? <clears throat> Powiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje, zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje i inni cię opaszy i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby znaczyć, jaką śmiercią uwielbię Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Oto słowo Pańskie. Komentarz, medytacja nad słowem. Wsłuchujemy się dziś w opis jednej z ostatnich scen z Ewangelii Janowej, ukazujących spotkanie uczniów z Jezusem po zmartwychwstaniu. Gdy razem jesteśmy nad jeziorem Galilejskim, gdy po spożyciu wspólnego posiłku Jezus trzykrotnie pyta Piotra, czy go nadal miłuje. Jest to zapewne nawiązanie do uprzedniego, podyktowanego strachem trzykrotnego wyparcia się pod przysięgą ze strony Piotra wszelkiej znajomości z Jezusem. Jezus trzykrotnie też przekazuje Piotrowi władzę pasterską nad owczarnią Kościoła. Ta forma jest semickim sposobem prawnego przekazania urzędu. To, co wcześniej było obietnicą prymatu, teraz znajduje swoje wypełnienie. Jezus nie przekreśla Szymona Piotra jako swego ucznia, choć on wcześniej wyparł się go publicznie i pod przysięgą. Pyta go jedynie o miłość, czy nadal mnie kochasz. Doświadczenie swojej słabości, grzeszności nie musi być zatem destruktywne. Może pomóc człowiekowi bardziej zaufać Bogu i Jego mocy, aniżeli sobie, swoim siłom fizycznym, zbytej wiedzy czy intelektualnym umiejętnościom. Uczniem Jezusa człowiek stopniowo staje się, a staje się tym bardziej, im bardziej ufa Bogu niż sobie. Słowa Ewangelii z archibial.pl czytania. Dziękuję bardzo.